No dziewczyno, masz sukces. Uhu! Wszyscy ci gratulują i... No właśnie. Tylko czemu nie nagrywałam kolejnych odcinków? Perfekcjonizm według Wikipedii mówi, że jest to taka postawa człowieka, która przede wszystkim zmusza go do tego, aby wszystko robił bardzo dokładnie. Natomiast psychologowie perfekcjonizm nazywają dewiacją i raczej taką postawą, która absolutnie uniemożliwia życie. Co ma wspólnego perfekcjonizm i nienagrywanie odcinków? O tym w tym odcinku. Osoby wysoko wrażliwe borykają się z perfekcjonizmem. Nie. To nie jest naciągany fakt tylko po to, żeby się <laughs> zwiększyła słuchalność. Tak naprawdę ile spotykam naprawdę różnorodnych kobiet, bo przecież ciągle podkreślam tę niezwykłą różnorodność kobiet wysoko wrażliwych, tak za każdym razem, jakby tylko nie rzucić kamieniem, gdziekolwiek nie smyrnąć jakąś trawką zaczepną, która mówi halo, halo, a ty też masz problem z tym perfekcjonizmem? To za każdym razem widzę w tych oczach takie jakieś niedowierzanie, jakieś takie trochę uwolnienie i jakieś takie trochę porozumienie, które mówi, no, mam z tym problem. Dlaczego tak jest i skąd to się bierze, to chyba <laughs> nie trzeba jakoś tego specjalnie tłumaczyć. No bo skoro mamy tak dużą głębię przetwarzania, no to trudno, żebyśmy nie miały takiego fokusu na detal, na jakieś takie wszystkie drobiażdżki i <laughs> no właśnie, nie pozwala nam to absolutnie czuć, że cokolwiek robimy jest dziełem skończonym, doskonałym i godnym tego, żeby puszczać to w świat. Ja kiedyś usłyszałam bardzo mądre zdanie i staram się o nim pamiętać, ale i tak gdzieś się wywalam po drodze na swoją twarzyczkę <laughs> i zapominam o tym. To zdanie brzmi: dla ludzi, którzy oceniają twoje dzieło końcowe, nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, co ty nazywasz dobrym i tym, co nazywasz idealnie dobrym. Jakby ludzie takiego już niuansu nie zauważają. Ludzie widzą najczęściej to, że coś skończyłaś, oddałaś i z góry, z automatu zakładają, że uważasz, że to jest dobre, skoro się tym podzieliłaś. I that's it. To jest właśnie <laughs> Cały szkopuł tego wszystkiego. No i mimo tego, że to wiem, to nadal jest we mnie ogromna porcja jakiegoś takiego nieakceptowania wszystkiego, co dostarczam światu. Straszne. Znasz to? Źródło perfekcjonizmu numer 1. Oczywiście wspomniana przeze mnie głębia przetwarzania i taka czułość, wrażliwość na niuanse. Jedną z cech, którą każdy, ale to każdy wysoko wrażliwy człowiek może się pochwalić, jest umiejętność wychwytywania takich drobiazgów, jak na przykład gdzieś jakaś literówka, źle wyjustowany tekst, albo wysłuchiwanie jakichś fałszywych dźwięków, albo, no i można sobie tak mnożyć. W związku z czym, skoro mamy tak ogromnie czuły układ nerwowy i potrafimy tak krytycznie wyłapywać te wszystkie niuanse, to zakładamy, że większość ludzi na świecie ma bardzo podobnie. No i że jak ma bardzo podobnie, no to znaczy, że jak my chociażby w jednym najdrobniejszym detalu gdzieś zająkniemy się nagrywając odcinek podcastu, zgubimy myśl, pokitłasimy wszystko, to wszyscy to złapią. Szczególnie audytorium wysoko wrażliwe. Drugie źródło tego perfekcjonizmu, skąd on się w ogóle bierze, jest oczywiście ogromny, ale to potwornie ogromny krytyk wewnętrzny. Krytyk wewnętrzny, który mówi nie, naprawdę, to jest jeszcze nie tak, jak powinno być. I serio, naprawdę, nawet nie odsłuchuj tych odcinków, Gośka, bo jak tylko posłuchasz siebie i tego, co ty tam pitolisz do tego całego audytorium swojego, to nawet jeżeli dostajesz dobre odpowiedzi, dobre wzmocnienia i w ogóle wszystko, co można by było nazwać po prostu uznaniem, komplementem, to to jest bullshit. Absolutnie. Musisz się jeszcze, dziewczyno, wiele nauczyć. Musisz pójść na kurs lektorski. Musisz przestać seplenić, jeśli ci się wydaje, że seplenisz, i musisz przede wszystkim rozpisywać sobie wszystkie odcinki perfekcyjnie, kropka po kropce, żeby... Wiesz, o czym mówię, nie? Ten dziad tak sobie siedzi na prawym lub lewym ramieniu i mówi: nie jesteś wystarczająco dobra. Co ty sobie w ogóle ubzdurałaś, żeby mówić do tysięcy ludzi? Halo. Kim ty w ogóle jesteś?
Trzecie źródło to oczywiście porównywanie się. Porównywanie nie do siebie z wczoraj, nie do tego, kim byłam kiedyś, tylko porównywanie się do jakichś wzorców. I nie zrozum mnie źle, to nie o to chodzi, żeby tylko i wyłącznie porównywać się do tego, jak beznadziejna byłam wczoraj, a jak zajebista jestem dzisiaj, bo to jest pewnie mniej rozwojowe. Jakieś wzorce, jakieś punkty odniesienia należy mieć. Tylko najgorsze, co można zrobić, to na przykład porównywać się do najlepszego podcastera na całym rynku, do lektorów zawodowych, do ludzi, którzy głosem zarabiają i są na przykład Krystyną Czubówną albo innymi znamienitymi osobistościami. I co? No ja taka nie będę. Nie będę taka, nawet jak się będę starać. Więc to porównywanie się to chyba najgorsza ułuda, w jaką można się zapędzić. No i oczywiście żyłuje nam jakieś wzorce i zamiast z tego perfekcjonizmu nas ściągać, to generalnie doprowadza do tego, że nas na tę ścieżkę ciągle, ale to ciągle wodzi. A przecież wodzi na manowce. Nad perfekcjonizmem można pracować. Naprawdę, nawet jeżeli <laughs> widzicie i słyszycie raczej, że no ja też jakoś tam na tej drodze daleko nie zaszłam i ciągle włącza mi się tryb <laughs> jesteś niewystarczająco dobra, co ty w ogóle, dziewczyno, chcesz, to oprócz tego mądrego zdania, którym się w tym odcinku z tobą podzieliłam, to jeszcze usłyszałam o zasadzie PPP. I PPP to nic innego jak pieprzyć, a nawet, uwaga, będzie brzydkie słowo, pierdolić ten perfekcyjny perfekcjonizm. No i można też pieprzyć pieprzony perfekcjonizm, no i tak w ogóle i tak dalej, i tak dalej. No właśnie chodzi o to, żeby sobie pozwalać na to, aby odpuszczać i robić to świadomie. I dla mnie jednym z takich kroków przełamywania tego PPP, <laughs> znaczy robienia tego PPP, jest chociażby nagrywanie tego odcinka. Szczerze, jak nie wiem, jak jasna cholera, dzielę się z tobą tym, co w mojej głowie się działo, odkąd usłyszałam kilka dobrych rzeczy <laughs> na temat mojego podcastu. I ten perfekcjonizm dotyka każdą z wysoko wrażliwych duszyczek, którą spotkałam. Ciekawi mnie, jak u ciebie się to wszystko objawia i jeśli tylko chcesz, to napisz mi kilka słów, jeśli ten odcinek jakoś w tobie rezonuje. Na pewno postaram się tobie jakkolwiek odpowiedzieć w miarę swoich możliwości.
No i co? I jeszcze poszła teraz krytyczna myśl związana z perfekcjonizmem. Po co ty, Gośka, mówisz, żeby do ciebie pisali, jak dobrze wiesz, że odpowiesz na przykład za kilka dni albo po kilku godzinach. I co? I ci ludzie będą tak czekać. I po co to powiedziałaś? No ale tak właśnie <laughs> jest. Odpiszę. Odpiszę. I mam prawo odpowiedzieć wtedy, kiedy mam czas. I wcale nie muszę być na zawołanie każdego. Ha? Tak naprawdę chciałam ci powiedzieć tyle, że perfekcjonizm jest czymś, co zatrzymuje nas całkowicie. Nie pozwala nam w ogóle ruszyć i postąpić. Właśnie przez niego czekasz 2 tygodnie albo 3 tygodnie na kolejny odcinek. Nic innego nie stoi na przeszkodzie. Powinnam i mam możliwość znalezienia 20-30 minut na to, żeby coś ci powiedzieć. Ba, mam cały notes zapisany w tym, co chciałabym ci dalej powiedzieć. Tylko ten, <laughs> nie będę przeklinać znowu, ale ten dziad jeden, dziadyga straszny, pan perfekcjonizm, wszedł, zasiadł, rozsiadł się i powiedział, skoro już teraz dostałaś laury, to czy to jesteś w stanie przebić? Pytanie, czy muszę przebijać? Pytanie, po co nagrywam ten podcast? A nagrywam go po to, żeby ci było lżej, żebyś się uwalniała, żebyś absolutnie nie dała się zwieść wszystkim myślom, które masz w głowie. Bo nie każda myśl, którą wymyśliłaś, jest prawdą. I z tym chciałabym cię dzisiaj zostawić. Małgosia Leduchowska, Wysoko Wrażliwy Podcast.